Dzień dobry, Kamila Salwiak, witam Państwa i zapraszam na wtorkowy Obserwator. A oto skrót najważniejszych informacji dnia. Podejrzani o zastrzelenie żubra w rękach policji. Dwóch mieszkańców powiatu słupskiego i lęborskiego usłyszało zarzuty kłusownictwa i nielegalnego posiadania broni. W Akademii Pomorskiej, jak w prawdziwym szpitalu, słupska uczelnia wzbogaciła się o nowoczesne centrum symulacji medycznej. Ze znanym reżyserem o kinie, filozofii, guście i kulturze Krzysztof Zanussi spotkał się ze słupskimi seniorami i studentami. Policja zatrzymała dwóch młodych mieszkańców powiatu słupskiego i lęborskiego podejrzanych o zastrzelenie żubra. Funkcjonariusze zabezpieczyli u 21 i 29-latka broń i sprzęt do nielegalnych polowań. Słupscy policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn, którzy mogą mieć związek ze sprawą zabicia żubra, do którego doszło w listopadzie 2019 roku. Dokładnie 17 listopada policjanci przyjęli zgłoszenie dotyczące zabicia żubra i odcięcia mu głowy. Miało do tego dojść w miejscowości Dąbrówno w powiecie słupskim. Funkcjonariusze wówczas zabezpieczyli miejsce zdarzenia, wykonali oględziny, zabezpieczyli ślady i przesłuchali świadków. Zajmując się tą sprawą, policjanci powołali biegłego z zakresu balistyki i bardzo dokładnie analizowali zebrany materiał dowodowy.
Ta sprawna i intensywna praca słupskich policjantów doprowadziła do zatrzymania 21-letniego mieszkańca powiatu słupskiego i 29-latka z powiatu lęborskiego. Te osoby wczoraj zostały doprowadzone do prokuratury rejonowej w Lęborku, gdzie 21-latek usłyszał zarzut zabicia żubra, zarzut kłusownictwa, składania fałszywych zeznań i posiadania nielegalnego broni. 29-latek natomiast usłyszał zarzut pomocy w zabiciu żubra, składania fałszywych zeznań i posiadania nielegalnie broni.
Mężczyźni usłyszeli zarzuty kłusownictwa i nielegalnego posiadania broni. Sprawcom grozi kara do 8 lat więzienia. Rozpoczął się remont ulicy Piłsudskiego. W ciągu najbliższych miesięcy powstaną tam nowe nawierzchnie ulicy i chodników. Wybudowane zostanie rondo, powstanie ścieżka rowerowa, będzie też nowe oświetlenie. Ułożone również zostaną nowe instalacje podziemne.
Od wtorku nieprzejezdny jest odcinek ulicy Piłsudskiego pomiędzy skrzyżowaniami z ulicami Sobieskiego i Chodkiewicza. Mieszkańcy okolicznych bloków będą mogli, choć z problemami, dojechać do swoich nieruchomości. Trasę zmieniły natomiast autobusy linii nr 15, które teraz z ulicy Małcużyńskiego jadą w ulicę Szczecińską, a następnie w Sobieskiego i dalej bez zmian.
Na trasie objazdu obowiązywać będą wszystkie przystanki, które tam się znajdują. Dodatkowo na Małcużyńskiego przed skrzyżowaniem z ulicą Norwida zostanie zlokalizowany dodatkowy przystanek autobusowy, tymczasowy. Przystanek ten będzie obsługiwany tak właśnie przez linię numer 15 wyłącznie w kierunku pętli ulicy 11 listopada.
Najważniejszą zmianą na ulicy Piłsudskiego będzie budowa ronda na skrzyżowaniu z ulicą Małcużyńskiego, zmiana geometrii skrzyżowania z ulicą Chodkiewicza, poprawa widoczności na skrzyżowaniach z ulicami Mikołaja Reja i Kadłubka oraz uspokojenie ruchu poprzez lokalne zwężenie pasów ruchu na wysokości azyli na przejściach dla pieszych. Ponadto powstaną nowe chodniki oraz ścieżki rowerowe. Po ułożeniu nawierzchni drogi zwiększy się jej znaczenie i zostanie ona włączona w sieć drogi krajowej nr 21. Zaplanowano również montaż nowego, energooszczędnego oświetlenia. Słupy doświetlające przejścia zostaną wyposażone w żółte, pomarańczowe, pulsujące światła ostrzegawcze. Po remoncie ulicy Piłsudskiego wraz z przebudowywaną właśnie ulicą Zaborowskiej oraz budowaną ulicą Legionów Polskich staną się alternatywnym połączeniem największego i wciąż rozwijającego się osiedla Niepodległości z centrum Słupska. Wykonawcą robót drogowych jest spółka Strabag. Wszystkie zaplanowane roboty zgodnie z przyjętym harmonogramem powinny zakończyć się do 31 sierpnia. Przebudowa ulicy Piłsudskiego kosztować ma 5,5 miliona złotych. Połowę tej kwoty miasto otrzymało z Funduszu Dróg Samorządowych.
Najnowocześniejszymi pracowniami symulacji medycznej może pochwalić się Akademia Pomorska w Słupsku. Dzięki nowoczesnym fantomom i sprzętom studenci będą mogli szkolić się w doskonałych warunkach. Wchodząc do nowych pracowni, które zostały otwarte w gmachu przy ulicy Kozietulskiego, można poczuć się jak w prawdziwym szpitalu. I wrażenie to nie jest bez znaczenia, bo ma dobrze przygotować studentów do pracy w rzeczywistych warunkach z prawdziwymi chorymi.
Ta symulacja polega na tym, że my wykorzystujemy całkowicie identyczny sprzęt, z którym mogą się spotkać w szpitalach, w zakładach opieki zdrowotnej. Także my tylko symulujemy sytuację, żeby przygotować ich do przyszłego wykonywania zawodu, pozbywając po drodze w trakcie kształcenia tej takiej bariery stresu przed podejściem do pacjenta.
Nowe pracownie w Akademii Pomorskiej są jednymi z najnowocześniejszych w Polsce. Słupscy wykładowcy, przygotowując się do ich otwarcia, odwiedzili wiele placówek kształcących w zawodach medycznych w Polsce i za granicą.
Te inwestycje, które zostały poczynione, przede wszystkim pozwalają na wdrożenie nowej metody kształcenia, nowej metody dydaktyki medycznej, jaką jest symulacja medyczna. To jest coś innowacyjnego w nauczaniu studentów, przygotowaniu ich do tego, żeby świadczyli później usługi w warunkach prawdziwych. Najpierw symulowanych, a później prawdziwych.
Pracownie zostały otwarte w ramach projektu pod nazwą Poprawa jakości kształcenia na kierunku pielęgniarstwo poprzez wdrożenie programu rozwojowego oraz utworzenie monoprofilowego Centrum Symulacji Medycznej w Akademii Pomorskiej w Słupsku. Ministerialna dotacja wynosiła ponad 2,5 miliona złotych. Celem projektu jest poprawa jakości kształcenia na kierunku pielęgniarstwo poprzez m.in. wdrożenie modelu kształcenia bazującego na technikach symulacji medycznej. Krzysztof Zanussi, jeden z najbardziej znanych i cenionych polskich reżyserów, spotkał się w Słupsku z seniorami i studentami. Mówił o kinie, ale również o religii, filozofii, guście i kulturze. Nie zabrakło wspomnień z dzieciństwa, młodości i zawodowych anegdot. Aula Akademii Pomorskiej z trudem pomieściła chętnych na spotkanie z profesorem Krzysztofem Zanussim, reżyserem takich filmów jak m.in. Z dalekiego kraju, Cwał, Brat naszego Boga, Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową, czy najnowszego obrazu Eter z 2018 roku. I właśnie Eter był głównym powodem zaproszenia twórcy przez Akademię Pomorską i Słupski Uniwersytet Trzeciego Wieku. Jak przyznał profesor, mimo skończonych 80 lat wciąż dużo podróżuje, spotykając się z miłośnikami filmów nie tylko w Polsce, ale również w Europie i Azji. Rozmowa z reżyserem, którą poprowadził dr Łukasz Androsik z Instytutu Pedagogiki Akademii Pomorskiej, nie ograniczyła się wyłącznie do filmu i kina. Krzysztof Zanussi mówił dużo o kulturze, tej wysokiej, ale również tej niskiej, masowej.
O gustach się nie dyskutuje. Dlaczego się nie dyskutuje? Nie, że każdy ma inny gust, to jest głupstwo. Tylko gust się ma albo się go nie ma. Kropka. Jak ktoś nie słyszy, że Beethoven jest wielkim muzykiem, to jest głuchy, a nie, że ma inny gust. I nie ma co z nim rozmawiać. Dlatego wrażliwość, ona się rozwija, gust się rozwija, to prawda. Do gustu się aspiruje, chcemy mieć dobry gust i mamy powszechne powiedzonko popularne, że ktoś to jest bezguście. No i to, jeżeli mieszkanie zobaczymy i powiemy bezguście, to no wiemy, co mamy na myśli, że to jest marny gust po prostu. A te różnice subtelne, że ja wolę Brahmsa niż Beethovena, to nie zmienia faktu, że ja lubiąc Brahmsa muszę rozpoznać, że Beethoven też był wielki.
Krzysztof Zanussi wspominał lata dziecięce i młodość, opowiadał o studiach fizycznych i filozoficznych i wreszcie o reżyserii na łódzkiej filmówce, z której to uczelni został wyrzucony. Nie unikał również odpowiedzi na pytania o własną religijność i ocenę przemian politycznych, jakie dokonały się w ciągu ostatnich 30 lat. Mówił o prawach, obowiązkach i wolnościach zarówno większości, jak i mniejszości.
Co temu społeczeństwu wolno, a co nie wolno, jak jest w większości, a jak jest w mniejszości. W tej chwili ten moment stał się dla naszego społeczeństwa chwiejny, bo nie wiadomo, jak długo jeszcze będzie u nas chrześcijańska większość. Ta większość ma prawo urządzać świat według swoich ideałów. To nie jest coś, czego można by komuś zakazać.
Tyle, że tych ideałów nie wolno narzucać siłą i to jest jakby niezgodne z całą doktryną chrześcijańską, chociaż chrześcijanie robili to z upodobaniem, jak każdy, kto się dorwał do władzy. Natomiast o tym to szkoda mówić, bo to jest banalne. No wszyscy to uważamy za złe. Tyle, że idąc śladem świętego Augustyna często wiemy, co jest złe i robimy to mimo wszystko. Ale nie powinniśmy tego robić.
Ponad 14 litrów krwi oddali słupszczanie i mieszkańcy regionu podczas akcji zorganizowanej ostatniego dnia stycznia przez Klub Honorowych Dawców Krwi PCK przy Krajowej Administracji Skarbowej w Słupsku. Krew oddawano dla 7-letniego Jakuba Kałuca ze Smołdzina. W ciągu kilku godzin krwiobus Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa odwiedziło w sumie 37 osób. Krew honorowo oddały 32 osoby. W sumie zebrano jej 14 litrów i 400 mililitrów. Najbardziej potrzebna była krew grupy ARH+, bo taką ma Jakub. Zgłosiły się również osoby mające inne grupy krwi. One pomogły innym potrzebującym. Siedmioletni Jakub Kałuc ze Smołdzina choruje na ostrą białaczkę limfoblastyczną typu B. Krew jest mu przetaczana, gdy chłopcu spada poziom hemoglobiny. Chłopiec od września ubiegłego roku leczy się w Gdańskim Uniwersyteckim Centrum Klinicznym. Właśnie przechodzi kolejny cykl chemioterapii. Przed Jakubem jeszcze co najmniej półtoraroczna walka o powrót do zdrowia. Krwiodawcy jeszcze będą mogli pomóc zarówno temu chłopcu, jak i innym chorym dzieciom. Klub Honorowych Dawców Krwi przy Krajowej Administracji Skarbowej w Słupsku kolejną akcję zbiórki krwi planuje na kwiecień. Blisko 50 młodych mieszkańców powiatu słupskiego rywalizowało w konkursie Mistrz Ortografii Powiatu Słupskiego. Cykliczna impreza organizowana w Ustce odbyła się już po raz 21.
Do konkursowych zmagań z ortografią przystąpili uczniowie ze szkół średnich z regionu słupskiego. W szranki stanęli mistrzowie ortografii z Usteckiego Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych, ze słupskiego Popularnego Mickiewicza, Elektryka, Rolniczaka, a także reprezentacja Liceum Katolickiego. Uczestnicy konkursu musieli zmierzyć się z trudnym testem przygotowanym przez organizatorki konkursu.
Pracę w dwóch kategoriach wiekowych, tak, ocenia jury, niezmiennie w tym samym składzie, składające się z nauczycieli języka polskiego, szkół usteckich i słupskich.
Jury wysoko oceniła poziom wiedzy i umiejętności ortograficznych uczestników. W ciągu 20 lat zmieniała się formuła konkursu, która dostosowywała się do systemu oświaty. Początkowo konkurs był skierowany do uczniów szkół ponadgimnazjalnych działających w powiecie słupskim, później został rozszerzony o kategorię gimnazjum. Teraz, po likwidacji gimnazjów, formuła ponownie została zmieniona.
Informacją z Ustki kończymy dzisiejszy Obserwator. Jutrzejsze wydanie poprowadzi dla Państwa Daniel Klusek. W jego imieniu serdecznie zapraszam. A dziś już dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.